Witam Was na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić język w Epic Gamesie. Więc wejdźmy sobie do Epic Gamesa. Ok, pierwsze co widzimy to oczywiście ekran główny, ale my klikamy prawy górny róg na nasz awatar, ponieważ interesuje nas coś innego, czyli ustawienia, tak? W ustawieniach jako pierwsze mamy oczywiście do wyboru język. Domyślnie jest język angielski, ja mam ustawiony oczywiście polski. Jest również drugi sposób, żeby zmienić język, ale to jest sposób, żeby go wykonać, trzeba się wylogować, tak? Więc wylogowujemy się do ekranu logowania się i można jeszcze zmienić język poprzez zębatkę w lewym dolnym rogu. O, właśnie tutaj. I tutaj również jest opcja zmiany języka. To tyle z tego poradnika. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.